Witajcie na moim blogu. Buduj relacje, nie zapomnij o interakcjach z innymi obserwującymi. Odpowiadaj na komentarze, maile, wiadomości prywatne. Budowanie relacji z innymi profesjonalistami może przynieść Ci wiele korzyści w przyszłości. Personalizuj swój profil. Zadbanie o estetyczny, spójny wygląd Twojego profilu na Twitterze może sprawić, że będziesz bardziej profesjonalna, postrzegana przez innych obserwujących. Korzyści z odpowiednich hashtagów. Dodawanie odpowiednich hashtagów do swoich wpisów może zwiększyć Ci zasięgi, pomóc Ci dotrzeć do większej liczby osób zainteresowanych daną tematyką. Pamiętaj, że budowanie marki osobistej to proces, który wymaga czasu i zaangażowania. Regularnie publikowanie treści jest aktywnością na platformie oraz budowanie relacji z innymi obserwującymi to klucz do sukcesów. Dlatego nie wahaj się i zacznij działać od dziś. Twitter czeka na Ciebie. <laughs>